Hej, wyglądam tak jak wtedy, kiedy miałam dwadzieścia lat. Okej. Ale było super. Trzy tygodnie pod namiotem, kąpiele w jeziorze, kontakt z naturą, spanie na macie do jogi. Szkoda, że to koniec. Tydzień w hotelu tylko z czterema gwiazdkami, w łazience tylko prysznic, zero wanny, a na spacerze zeżarły mnie komary. Nigdy więcej. Okej, to teraz lekki makijaż na dzień. To ten podkład na środek twarzy, ten podkład na boki, doklepać trzecim podkładem, korektor. Kurde, czegoś tutaj mam za mało. Makijaż wieczorowy. Krem B B plus maskara. Kac? Jaki kac? Wczoraj wypiłam tylko dwie margarity, dwanaście shotów, jeden talerz kamikadze i trzy piwka. Drink na dzień dobry i lecimy dalej. Proszę, dobijcie mnie czymś. Błagam. Jak można mieć kaca przez trzy dni po dwóch lampkach wina? Magic Tattoos na zawsze razem. To mówisz, że laserem nie da się usunąć wspomnień?
Jak miałam jedno dziecko, to myślałam sobie naprawdę, to jest błogosławieństwo, to jest szczęście, to jest radość, to jest wyzwanie, to jest, to jest, to jest adrenalina.
Jezu, ona znowu o tych dzieciach. O Jezu, przestań. Ach, dzieci. Tylko nie dzieci. Jezu, niech mnie ktoś stąd zabierze.
Naprawdę, wyzwania każdego dnia, coś wspaniałe. O! Ola, poczekaj, poczekaj! Ola, Ola! Ja się tylko przywitam, dobra?
O, jakie słodkie bobo. Też bym takie chciała.
Hej, nie ma twojej mamusi? A chcesz, żebym ja była twoją nową mamusią? Tak? To chodź.
Nie, no za długa. Za krótka. No dobra, jeden trening raz na rok z Chodakowską zaliczony. No to teraz mogę się nagrodzić lodami i kebabem. Ja pierdzielę, jem same surowe warzywa. Dziewięć treningów w tygodniu, joga, aeroby, crossfit i dwa kilo do przodu. Impreza! Woo! Bawimy się całą noc! Całonocny maraton z Netflixem. Dodali aż siedemdziesiąt nowych seriali. O nie! Pryszcz! O nie, zmarszczka! No hej, kotku, no dzwonię do ciebie, bo zerwać z sobą muszę, no. No przepraszam cię bardzo, ale to, to nie twoja wina. Pa! Dobra, jeszcze muszę zerwać ze Stefanem, z Marcinem i wtedy będę mogła się umawiać z Pawłem i z Tomkiem. I co ja mam teraz zrobić? Albo żonaty, albo rozwodnik. O, ten by się nadawał. Mm, nie ma chłopaka. Tak, wyrzucili mnie z pracy.
W sumie mogę dalej ciągnąć hajs od starych. Kurwa, wyrzucili mnie z pracy. Co ja teraz zrobię? Rata za samochód? Pożyczka na torebkę Chanel? No siema, Zdziro. No, za dziesięć minut u mnie. Zabieraj trzy wina i widzimy się na miejscu. Pa! No siema, Zdziro, to co, za dwadzieścia minut u mnie? No to zabieraj Scrabble i wino. Wow, czekolada! Mmm, czekolada. Jest jaka boska torebka. Fuck, pięć koła. Odpuszczę sobie semestr na studiach. O Jezu, ale ta torebka jest piękna. Pięć koła. W sumie Tymon może sobie odpuścić studia. Dobra, to plan jest taki. Najpierw before u Sandry, szybkie winko nad Wisłą, potem szoty w planie B, następnie Mazowiecka do drugiej, do czwartej The View, a potem Smolna i koniec w lustrach. Dobra, plan jest taki. Najpierw nowy rooibos eukaliptusowy, potem nalewka pigwowa od babci, później seks w Wielkim Mieście na H B O i shot C B D przed snem o dwudziestej drugiej trzydzieści. A tak szczerze i od serca, nigdy w całym swoim życiu nie czułam się tak dobrze i komfortowo sama ze sobą jak po trzydziestce. W wieku dwudziestu lat nie widziałam świata, ludzi i samej siebie z takiej perspektywy, z jakiej widzę dzisiaj. A ta dzisiejsza perspektywa podoba mi się dużo bardziej. Niezależnie od wieku. Wrzuć na luz, popatrz na siebie z korzystnej perspektywy i czerp z życia jak najwięcej. Laserem nie da się wymazać wspomnień. <laughs> To mówisz... Czekaj, nie uśmiechaj się do mnie. To mówisz, że nie da się... No siema, Zdziro, co tam słychać? Tutaj na Scrabble. Uhu! Nie mogę z tym uchu.